Oczywiście, że kobiety mają prawo realizować się, jak tylko chcą i nic do tego, każdy jest wolnym człowiekiem. Wiele kobiet ma mnóstwo przewag konkurencyjnych nawet nad mężczyznami. U mnie w firmie pracuje nawet więcej kobiet niż mężczyzn. A co ciekawe, im wyżej w hierarchii firmy, tym tam jest większa przewaga kobiet nad mężczyznami. Znaczy cały zarząd to są w zasadzie w tym momencie kobiety, które wygrały rywalizację z mężczyznami, którzy również oczywiście chcieliby awansować, ale się okazało, że mają mniejsze zdolności, są mniej zaangażowani w pracę. W związku z czym nawet w swojej firmie, jak się spojrzy na statystyki, okazuje się, że konkurencję wygrywają kobiety niż mężczyźni. To oczywiście jest zróżnicowane w zależności od tego, jakiego rodzaju to jest firma. Wiadomo, że w firmie programistycznej będzie więcej mężczyzn, a mniej kobiet, bo mamy jednak różne uzdolnienia, jesteśmy różni, różnimy się od siebie zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Natomiast nie widzę żadnego powodu, żeby kobietom ograniczać prawo do rozwoju.
Kobiety w Polsce są ambitne, pracowite, zakładają firmy, robią karierę, osiągają sukcesy. Tak jak wszyscy inni, potrzebują niskich i prostych podatków, a nie traktowania jak ludzi gorszej kategorii.